Best of one. Mapa Alkion. Dobra. Lecimy. Dobra. A więc w prawym górnym rogu w kolorze niebieskim, grając dla drużyny Team Void, jest to Zergowy.
Oraz w przeciwległym rogu także dla niezłomnego Team Void gra czerwony Terran Lukat. Jestem bardzo ciekawy, co tutaj Lukat wymyśli na Zergowego. No, raczej Zergowemu, mimo że kibicuję z całego serca, myślę, że na IEM-ie podbił serca chyba wszystkich na całym świecie, na kaście, jak wspierał Serrala podczas jego gier.
Tak, to prawda.
Może sobie przywłaszczył jakąś taktykę, o której nie wiemy. Może po prywatnym spotkaniu z Serralem coś tam mu szepnął na ucho, żeby wiedział, jak bić Terran. I może to wygra, ale jednak no jest przewaga tutaj doświadczenia po stronie czerwonego Terrana. I to duża.
Zobaczmy sobie, jak klika młody Zergowy. No. Żwawiej, żwawiej.
<laughs>
Jeszcze troszeczkę brakuje. <laughs> Nie no, ale build
Open na razie prawidłowo.
w miarę w porządku, tak. No jakieś sekundy, może parę rzeczy jest spóźnionych, wiadomo, ale...
Na czacie oczywiście tobie smacznego już życzą. <laughs> Na wafelka z żabki.
<laughs> Tak, dzięki.
Niedługo to będzie narodowy producent kurczę żywności w Polsce. Wszystko będzie z żabki, nie? Wafelki z żabki, żelki z żabki.
<laughs>
W ogóle, o, szybki Evolution Chamber.
Krystian Cast jak u Candiego, bez żarcia się nie obędzie. Za co ja ci nie płacę?
<laughs> No nie wiem, nie wiem, nie wiem.
<laughs>
Mogłeś dla jej rzucić jakieś, wiesz, jeszcze losowaną nagrodę dla casterów.
To prawda.
50% szans na wynagrodzenie.
<laughs> Jeden grosz.
<laughs> To by było. W ogóle zobacz, że tak niepotrzebnie go gonił tymi lingami, a jakby tak gonił go do końca, to by ubił tego Reapera. Bo ten Reaper nie miał dokąd uciec tak naprawdę.
No zależy jakby to Lukat zamikrował, ale rzeczywiście była jakaś na to szansa. No i zauważmy też to, że nie ma tutaj trzeciej bazy.
Ale za to mamy +1 do lingów.
Tak, mamy +1 do lingów, czyli chyba będzie próbował się po prostu przegryźć przez swojego oponenta. No jest to jakaś strategia. Bardziej bym powiedział, to jest strategia na ZVZ, która bardzo dobrze działa. W ogóle drugi Evo tak jest, bo on tak zauważ, chyba on gra buildy ZVZ bardziej, nie? Niż ZVT.
Tak, i też mi się tak wydaje.
Ja prawdopodobnie uczy się obecnie jednej strategii i próbuje grać na inne rasy. No tak do końca jest to nie działa. Te lingi nadal nie mają speeda. Dokładnie Lukat mocno obity. Ale 4 lingi złowił. Robione są Heliony. Steam, czyli będzie klasyczne bio i 18 lingów. Let's go! Speed też zaraz powinien się skończyć.
O, masę lingów.
Baneling ba... Uuu, ty, to już zaczyna wyglądać trochę nawet groźnie ze strony zergowego. Taki early Bane Basik w bazę.
+1, okej.
To nie jest głupie.
A Lair jeszcze, what the hell?
Leż? Gdzie on zostawił te opsy? Tak swoją drogą. Gdzieś są koło bazy, tu jest jeden, taka fatalna pozycja. Się prosi o zestrzelenie, no to ja już troszkę jestem zdziwiony, że taki szybki level zrobił.
Okej, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jestem bardzo ciekawy.
+1 do ataku właśnie się kończy. Baneling nas się kończy, znaczy, że za chwilę będziemy mógł zrobić parę baneling. Tutaj nie ma co wchodzić, dokładnie. Tutaj mamy ten bunkier. Uuu, będzie baneling bust. Trzecia haczerka założona. No to powiedziałbym, że jak na Silvera, ej, gra z sensem. <laughs>
O, ale hellbaty są. Ale to jest właśnie to, co nie chce w tym momencie robić Lukas, czyli grać Hellbatów, bo tutaj właśnie Banelingi zaraz.
One znikną szybciutko, one znikną błyskawicznie, ale zergowy też nie może czekać, tutaj już się robi masa.
No, już tutaj Heliony są produkowane.
To zaraz nie wyjdzie niestety.
Casterom płaci drugi admin.
No ta, sam sobie będę płacił.
<laughs>
Dzięki, Michael. <laughs>
Oj, ale fatalnie to wyszło teraz dla Zergowego.
Ojej, no bardzo.
Ojej, oj.
Wielka, wielka szkoda. Bo się niepotrzebnie poczekał tak naprawdę.
No i pewnie.
Raz jak tylko miał te pierwsze bane, powinno wchodzić w ten bunkier.
Injekty są robione, królówki są, no tylko tej armii teraz za bardzo nie będzie do obrony. +1 do strzelający wykonywany, Roach Warren stawiany. Gra reakcyjnie, bo widzi te heliony, okej.
No tylko szkoda, że Roach Warren dopiero powstaje, a tutaj już trzecia baza za chwilę zniknie.
Dokładnie, i też tej ekonomii za bardzo nie ma nawet, żeby coś stawiać, żeby robić jakieś switche płynne. Bo to jest tak naprawdę baza za darmo. Tak jest, to zaraz dropy polecą.
No kurde, jaki wall.
Ho, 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 ho! No to jest ściana, proszę Państwa, marzeń, nie? To jest ściana, za którą zapłacą terranie. <laughs> W ogóle ten medivac obijany, dobra, no złapię go. Ale no, na razie wall działa, no co mogę powiedzieć, kupuje sobie chłopak czas.
<laughs> O Boże.
Nie to, żeby Lukat mógł w ogóle tam wlecieć i się zdropować, nie? Ale on się walluje, dokładnie, pierwsze roache wychodzą. Jest ich trochę mało tutaj. Tak w sumie obrona, no taka jak na srebro przemyślana, tylko że brakuje cały czas wszystkiego. Ma po prostu biedaczyna za mało. Dokładnie, pierwsze herbaty, krówki umierają, no to będzie GG już.
No niestety GG.
GG, dobrym stylem.
Zergowy odklepuje, no i
Za chwilę powinniśmy wyjść.
mamy Zergowego, który już odpada niestety z tego turnieju, ale gratulujemy jego pierwszego wygranego meczu turniejowego w życiu. No i oczywiście gratulujemy też Lukatowi za przejście do kolejnej rundy Losers Bracketu.